Delord.
Atakuje mnie stalową i czy...
Gdzie jest Delord? Dobra, jest Delord. Co jest? <laughs>
No ale mówię ci, jak dodać do znajomych na Chess.comie,
Czekajcie.
Wie pan, co to znaczy szachy?
kurwa?
Nie pracować, a
To jest moje pytanie do ciebie, nie potrzebujesz do tego niczego. Nie potrzebujesz widzieć.
O Boże.
Więcej.
Halo?
Pomocy, kurwa, nie umiem do znajomych dodać ludzi, no.
Problemy, problemy. Pierwszy raz tą stroną się obsługujemy, wiesz.
Ja wczoraj konto zrobiłem, a wy chcecie, żebym ja wiedział, jak do znajomych ludzi dodać, no.
O Boże.
Ja zrobiłam 5 minut temu. Mamy wytłumaczenie chociaż.
Dobra, dobra, nie, słuchaj.